Otwieramy przeglądarkę Mozilla Firefox. Klikamy Narzędzia, Dodatki, Pobierz dodatki i tu wpisujemy Downloadhelper. Dodaj do programu Firefox. Zainstaluj. Uruchom ponownie program Firefox. Zamknij okno, które się pojawiło. A następnie wybierz dowolny film. Odtwórz go. Powinna pojawić się kolorowa ikonka. Kliknij na nią. Pobierz. Zapisz. Plik zapisał nam się w formacie Flash Video. I możemy to zmienić, pobierając konwerter z linku, który znajduje się w opisie. Wypakowywujemy program i otwieramy. Dodaj pliki i tu się znajduje nasz plik, który pobraliśmy. Otwórz. A następnie konwertuj. W tej chwili trwa konwertowanie naszego filmu.